Świat wiedzy, świat wiedzy, nie tylko dla dzieci.
Witajcie, ciekawscy poszukiwacze na Wyspie Wiedzy. Gdybyście mieli zgadnąć, kto w Królestwie Zwierząt ma najlepszy wzrok, o kim byście pomyśleli? O orle, który widzi mysz z ogromnej wysokości? A może o mnie, sowie widzącej w ciemnościach? Prawda jest o wiele bardziej zaskakująca i kolorowa. Zapraszam was w podróż do podwodnego świata, by poznać niezwykłe oczy małego stworzenia zwanego ustonogiem. Na polanie odkryć spotkałam goryla i Arę, którzy próbowali sobie wyobrazić, jak działają oczy ustonoga. Goryl był przekonany, że oczy tego skorupiaka działają jak dwa maleńkie teleskopy, które potrafią się wysuwać i wsuwać. Opowiadał, że gdy ustonóg chce zobaczyć coś z bliska, wsuwa swoje oczy do głowy, a gdy chce spojrzeć w dal, wysuwa je na długich słupkach jak pirat lunetę. Ara z kolei twierdziła, że oczy ustonoga to tak naprawdę dwa pędzelki, które malują świat na nowo. Uważała, że zanurza je w wodzie i maluje na rafie koralowej kolory, których nikt inny nie widzi, żeby jego dom był najpiękniejszy. Uśmiechnęłam się, słysząc ich pomysły, i wyjaśniłam, że choć oczy ustonoga są na słupkach, nie działają jak teleskopy, ani tym bardziej jak pędzle. Ich prawdziwa tajemnica tkwi w niewyobrażalnej liczbie kolorów i rodzajów światła, które potrafią dostrzec. W przystani piratów spotkałam tukana i żółwia. Tukan opowiedział, że widział kiedyś ustonoga polującego na kraby. Mówił, że skorupiak z daleka bezbłędnie odróżniał jadalne kraby od tych trujących, które dla tukana wyglądały identycznie. Ustonóg musiał widzieć na ich pancerzach jakieś specjalne, niewidzialne dla innych kolory, które zdradzały, który z nich jest smaczny, a który niebezpieczny. Żółw dodał, że obserwował kiedyś ustonoga, który budował swoje mieszkanie w piasku. Zauważył, że skorupiak precyzyjnie wybierał tylko te ziarenka piasku, które w słońcu mieniły się w określony sposób, tworząc wokół wejścia do norki lśniący wzór, niewidoczny gołym okiem. Musiał widzieć specjalne odbicia światła, które pomagały mu budować idealny dom. Podsumowałam, że to prawda, jego oczy to prawdziwe cuda natury, pozwalające widzieć świat w niespotykanej palecie barw i dostrzegać ukryte wzory światła. Przy wodospadzie faktów spotkałam motyla i tygrysa. Postanowiłam sprawdzić ich wiedzę i zapytałam, co wiedzą o oczach ustonoga. Motyl wyjaśnił, że podczas gdy my i większość zwierząt widzimy świat dzięki trzem rodzajom receptorów koloru, ustonóg ma ich aż dwanaście, a niektóre gatunki nawet szesnaście. Tygrys dodał, że każde z jego oczu porusza się niezależnie i jest podzielone na trzy części.
Dzięki temu potrafi doskonale ocenić odległość od ofiary bez poruszania głową. Pochwaliłam ich za dużą wiedzę, podsumowując, że oczy ustonoga to najbardziej złożone narządy wzroku w świecie zwierząt, łączące w sobie niezwykłą percepcję kolorów z unikalną zdolnością widzenia przestrzennego. Kochani badacze, dzisiaj odkryliśmy tajemnicę najbardziej niezwykłych oczu w przyrodzie należących do ustonoga. Nauczyliśmy się, że dzięki nim widzi on świat w o wiele większej liczbie kolorów niż my. Potrafi dostrzegać niewidzialne dla nas rodzaje światła i perfekcyjnie oceniać odległość każdym okiem z osobna. To dowód na to, jak niesamowite i różnorodne potrafią być rozwiązania, które stworzyła natura. Mam nadzieję, że będziecie dalej z ciekawością odkrywać jej sekrety. Do zobaczenia na kolejnych wyprawach po Wyspie Wiedzy.